Dzisiaj w medycynie próbuję ubrać w jednostkę chorobową zespół przewlekłego zmęczenia, który <clears throat> właśnie nie wiadomo skąd się bierze, tak? Bo generalnie wiemy, że regenerujemy się, kiedy śpimy, kiedy się odżywiamy prawidłowo i to właściwie wie każdy człowiek, ale nagle pojawia się taki zespół przewlekłego zmęczenia, jesteśmy po prostu senne, senni o każdej porze dnia albo bardzo często w ciągu dnia i właściwie zastanawiamy się, skąd jest ten brak. Więc dla tych osób, które są pierwszy raz, chciałabym też przybliżyć, że ja bardzo mocno w tej pracy tu edukacyjnej skupiam się na takim wyjaśnieniu mechanizmów powstawania pewnych problemów w organizmie. I jak mam nadzieję tutaj panie jesteście zorientowane, na razie mówię panie, wydaje się, że mamy same panie, chyba że jakiś pan ukrył się pod imieniem żeńskim, ale dobrze, wracam tutaj jakby do takiego wyjaśnienia też, jak bardzo próbujemy połączyć tą wiedzę płynącą z medycyny chińskiej, próbujemy ją jakoś taką, tak przełożyć na taki prosty język, by przeciętny człowiek widział przyrodę i siebie jakby postawionego w tej przyrodzie jako też bardzo powiązane dwa kosmosy, tak to nazywamy, mikrokosmos, człowiek jakby postawiony w makrokosmosie, czyli w świecie, w przyrodzie, gdzie korzystamy z tej energii przyrody. To wszystko dzisiaj mamy taką tendencję do zaburzania tej energii i właśnie tym chcę się podzielić po to, żeby rozumiały panie, w którym kierunku regeneracji tej energii powinniśmy pójść, bo mogłabym się tak naprawdę skupić tutaj w tym wykładzie na tym, by wypisać różne metody, tak? No, jednym na poprawienie energii pomaga, na poprawę energii pomaga co? Kawa i ciastko, tak jest? A czy to jest zdrowe, czy to jest dobre? Dlaczego poprawia tą energię? Bo w jakiś sposób oddziałuje na organizm. Tak naprawdę, no, tu mówimy też o używce, ja to trochę przerysowuję, bo wiadomo, że jakby nie tędy droga, by tę energię poprawić. Niektóre osoby bardzo ciągną do słodyczy z tego powodu, że nie mają tej energii. Jest taka intuicja w naszym ciele, która pokazuje, że jednak jak tą słodycz pochłoniemy, to ona doda nam wigoru, tak? No, z punktu widzenia zachodu podniesie cukier we krwi, czyli na moment będziemy mieć właśnie tą, to do boju, tak? Dlatego Idąc dalej za tym poszukaniem odpowiedzi na to, skąd to zmęczenie pochodzi, czasami musimy się po prostu skupić na zupełnie różnych remediach. Bo może wyczytamy gdzieś w książkach pani Stefanii Korżawskiej, pytanie, czy któraś z pań kiedyś natknęła się na takie książki. Na przykład przeczytamy mieszankę na energię, która będzie bazowała na zielu macierzanki, będzie miała tam czarny bez, będzie miała tam koper włoski i będzie nas pani Stefania, już nieżyjąca zielarka, przekonywała do tego, że to jest wspaniała mieszanka ziołowa na poprawę energii. A może gdzieś tam będziemy szukać siły właśnie w tym, żeby zmienić coś w odżywianiu. A może niektóre z Was macie takie doświadczenie, że w sumie ta energia była słaba, ale jak na przykład podjęłyście taki wysiłek, żeby zapisać się gdzieś na jakiś sport, no to nagle ta energia wraca, tak? Czasami jesteśmy bardzo zmęczeni, ale jak pójdziemy na spacer i odetchniemy świeżym powietrzem, to nagle ten organizm zaczyna tę energię produkować. Dlatego tu właśnie jest takie poszukiwanie w tym, co chcę dzisiaj powiedzieć, odpowiedzi na to, co jest przyczyną tego zmęczenia i braku tej energii, żeby można było odpowiednio na siebie wpłynąć. I na pewno w tym webinarze będę gdzieś przemycała cały czas informacje o tym, co warto robić. Podsumuję ten całe, to całe spotkanie jakimś takim, jak to nazywam, dekalogiem, dekalogiem, takimi podstawami w żywieniu, w stosowaniu pewnych aspektów żywienia, napojów, czyli tego, co warto na co dzień wprowadzić do takiej naszej codziennego sposobu życia, tak, by to wzmacniało tą naszą energię i pozwalało zachowywać wigor, tak, czyli tą chęć do wstawania rano. Czy któraś z pań ma problem ze wstaniem rano? Czy to jest dla Was duże wyzwanie? Oczywiście też będziemy to dzielić na pory roku. Proszę pisać, jak zadaję pytania. Jestem bardzo ciekawa, może każdej kwestii nie komentujemy, tak? Część z pań będzie nie miała problemu z tym wstawaniem, a część tak. To zależy od pory roku, tak? Jak jest ciemno, właśnie ciężko wstać, no bo przecież energia płynie z jasności, ze słońca, z ciepła. To jest właśnie ta energia, która jest nam potrzebna.